Jem sam. Łyżeczka i kubeczek. Karmienie małych dzieci wcale nie jest takie proste, wszyscy o tym dobrze wiedzą. Najczęściej robimy to z marszu, ale warto się do tego przygotować, mieć parę takich gadżetów w zanadrzu, na przykład jakiegoś przyjaciela, który odwróci uwagę dziecka od wyrzucania kartofli na podłogę. Oczywiście śliniak jest bardzo potrzebny i oczywiście nie radzę zakładać koszuli do karmienia, bo zawsze to dla koszuli może się źle skończyć, no ale nie ma co gadać, zaczynamy, co? Zaczynamy. Ojej, co my tu mamy? Każdy marzył o tym, żeby jeść palcami. Młody też, ale spróbujemy cię do tego jakoś zachęcić. Proszę, zobacz. Jakie pycho. Mniam. Zaczynamy oczywiście od małej ilości i takiego troszeczkę rozdziabanego kartofla, a potem możemy dawać troszeczkę większe kawałki, tak? Nieciekawy kartofel. Przejmujemy inicjatywę. Zazwyczaj dosyć zdecydowanie. I w tempie, w jakim dziecko jest w stanie pochłonąć jedzenie, próbujemy to jedzenie podać. Za duży kawałek. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby nie podawać pokarmu dziecku z boku, tylko na wprost twarzy. O, i poczekać, aż dziecko samo ściągnie pokarm z widelca, z łyżeczki. Dziecko, a w zasadzie Szymon, nie? Ale kartofel musi zostać w buzi. Połykamy. Chyba. Brawo! To jest za dużo. Nawet jeżeli wepchniemy palcem, dziecko sobie z taką ilością jedzenia nie poradzi. Nie możemy łyżeczki wycierać o górną wargę. Ewentualnie, dziękuję Ci bardzo, przekładać widelec i łyżeczkę na jedną i na drugą stronę. Prostopadle, równo. Dokładnie tak. Tak, dziękujemy. Bardzo piękny talerz z tej strony. Dziękuję. To na tym zakończymy tę pierwszą część posiłku. Nie z tej strony, <laughs> z tej. Zobacz. Mamy taki kubek 360 stopni, z którego można pić niezależnie od tego, jak dziecko je przyłoży sobie do buzi. Proszę bardzo. O. Jakie mokre. Pierwsze doświadczenia.
I się nie wyleje. Często widzimy, jak dzieci przygryzają brzegi kubków niekapków. W kubku 360 stopni nie ma takiej możliwości. Dzięki temu maluchy szybciej i efektywniej uczą się prawidłowej pracy i ustawienia ust w trakcie picia. Na dodatek uczą się aktywnego picia. Płyn z kubka sam się nie wyleje. To na pewno jest ważne na wyjazdach i spacerach, ale dla nas ważniejsza jest nauka regulowania ilości płynu, jaki dziecko z kubka pobiera za jednym razem, co pozwala na szybką i skuteczną naukę picia. Zapraszamy. Mamo, tato, co ty na to? PL.